No są fajne chłopaki, no. No problem. To był gościu, nagrywam, to nagrywałeś. Chodź, wyjdź, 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 wyjdź! <laughs> Stoję pod twoim blokiem. Jak wyleci twój synek, to go kurwa z... wyrucham go kurwa na live'ie, nie? Bana dostanę, wyrucham go na live'ie, nie? Czekam na was wszystkich, jestem! Nie pokazuję wszaków, jestem z Torcikowa, Zielonogórska, pod blokiem twoim kurwo jestem i co teraz? I co? I co teraz?
Przemoc, przypuśćmy, na takich zboczeńcach, to sam nawet zadawałem wymiar sprawiedliwości. Odbywało to się w łaźni, gdzie się puszczało mocną parę, gdzie by nie było, gdzie, gdzie nie było widać osoby, prawie tylko odstępy się widziało. I się taką osobę brało, a wróg już nie wracała. Ze strachu trą dupami po ziemi w celi, żeby tylko do tego człowieka się nie zbliżyć. Bo wie, że zostanie skazany zboczeniec nie przez sąd, ale przez typową rękę, jak to się mówi, człowieka charakternego.
Jak człowiek postępuje jak bestia, to powinien być traktowany jak bestia.
Miałem kiedyś taki przypadek w Białymstoku. Też taki jeden za gwałt. Też małoletniej dziewczynki. Jakoś przez pomyłkę wyszedł z nami razem do łaźni. No to już nie muszę tutaj mówić chyba, co z nim było. On został <laughs> przez takich niewyżytych ludzi wyseksowany tak dokładnie, że z niego to już tam oddziałowi go chyba zabrali, tam później na noszach do, na szpitalkę zanieśli, żeby go tam <laughs> dalej ratowali.
W porze nocnej na celi zmuszono mnie do różnych czynów nierządnych. Akurat z takim siedziałem sobie, że oni już po kilka, nawet kilkanaście lat już mieli odsiedziane wyroków i zmuszali mnie.
O, dużo, dużo jest właśnie takich gwałtów właśnie na pedofilach. To znaczy nieraz było, że zgwałcili chłopaka, że tak, przepraszam, kiszka stolcowa mu wyszła, nie? Czy tam da, podawali mu doustnie, nie? Żeby tam... Dużo jest takich przypadków, że może do najgorszego dojść. Zabije człowieka i nieraz, jak to powiedzieć, z uśmiechem na twarzy.
Wychodził klient za artykuł sto osiemdziesiąt sześć, rozumiesz, z jedenastką.
Tak, bo teraz są zmiany.
Usiłowanie na nieletni gwałt.
Proszę.
I on wychodzi po półtora roku, bo dostał trzy lata, wychodzi po półtora roku, dostał właśnie warunkowe, bo zachowanie miał dobre, dostał warunkowe. A tu nagle słyszymy, rozumiesz, komunikat, inicjały dane, pierwsze nazwisko i imię, wiedzieliśmy już, o kogo chodzi. Bo myśmy mu w oczy powiedzieli, ty wrócisz.
No i zrobił to samo.
Za mojej kadencji ty wrócisz, mówię. No i nie miesiąc czasu nie minęło.
Ale zgadzam, ale zgadzam się, bo to było, no.
Jest, już jawnie mówią nam, nam dyrektorka nam mówi z tego oddziału, mówi, panowie, mówi na spotkaniu, takim żeśmy mieli spotkanie, powiedziała nam krótko. Tego, cośmy wypuścili, zgwałcił i zabił. No.
No bo wiadomo, złodziej raz ukradł, ukradnie drugi raz. I, a on zgwałcił raz i zgwałci drugi raz. To takich powinni od razu zabijać, żeby on drugi raz tego nie zrobił. Bo tam wiadomo, rodzic, rodzic co, sprawa tam trochę przeżyje, nie? Ale to dziecko przeżywa to przez całe życie później.
No tak, jeżeli jeszcze wiesz, jeżeli żyje.
Jeżeli jeszcze przeżyje.
Że przez takiego skurwiela, zboczeńca, zwyrodnialca, zobacz, psuje sytuację, cały obraz nawet tych
No bo,
I opinię przede wszystkim dla zakładu karnego, tam gdzie my, dla innych
wszystkich y, chłopaków, co się, co przebywamy tutaj, odbywamy
bo nie, bo
skazanych.
sakramenty pokoju.
ludzie na wolności mogą pomyśleć, że my jesteśmy skazani i możemy to samo
Wszyscy.
Wszyscy tak, no, o to chodzi.
zrobić, właśnie.
No. I biorą nas pod, jed, pod jedną miarkę.
Tak.
No właśnie sąd mnie nie skazywał za to, na to, żebym musiał przebywać z takimi delikwentami. Sąd mnie pozbawił tylko wolności.
A nie jakichś innych dodatkowych kar. Na przykład przebywania z tymi. Dla mnie to kontakt wzrokowy z nimi to jest jakiś zawsze uszczerbek na systemie nerwowym.